Cześć, witajcie moi drodzy, nadchodzą ciepłe dni i powoli nabieracie ochoty na deser na dworze, gdzieś się walnąć, gdzieś na grillu. I dzisiaj ja przychodzę z takim prostym deserem, nie będziemy używali jakichś trudnych maszyn tak naprawdę. Bez maszyn też by się dało, bo ciastka możemy zamiast w blenderze pokruszyć nożem i zamiast zmiksować truskawek na jednolitą masę, możemy zostawić je w kawałkach. Tak naprawdę nie ma tu nic trudnego, bez pieczenia, <laughs> bez gotowania oprócz wody. Prosty przepis, bo wiem, że piszecie mi w prywatnych wiadomościach, żeby nie były one za bardzo skomplikowane i żeby nie było e, trudnych, niedostępnych urządzeń albo za drogich urządzeń. To jest fajne rozwiązanie i ładnie wygląda. Przede wszystkim można je szybko wykombinować. Jak wiecie, że za parę godzin wpadnie rodzinka albo znajomi, to niepotrzebne wam jest pięć godzin, tylko trzydzieści, dwadzieścia nawet minut i wsadzi się do lodówki, jest gotowe. Zaczniemy, moi drodzy, od zblendowania ciastek. Jeżeli nie macie akurat jakichś ciastek przekładanych, takich a la kanapek, to oczywiście możecie użyć zwykłe herbatniki i dodać trochę roztopionego masła. My zmielimy te ciastka razem z kremem, a one będą takie wilgotne i będą stanowiły naszą bazę, naszą podstawę naszego deseru. Teraz czas na krem, który będzie kolejną warstwą. Twaróg śmietankowy. Możecie użyć serka Philadelphia, ale do większości takich deserów jest używany serek Philadelphia lub jakiś serek śmietankowy. Chciałem trochę to zamienić, a więc dodamy twaróg i jogurt grecki. Wszystkie składniki dokładnie będą opisane w opisie, więc klikajcie, czytajcie opis. Teraz wymieszamy je razem, dodamy laskę wanilii, odrobinę cukru i tyle. Tej laski nie wyrzucajcie, wrzućcie ją do słoika z cukrem i uzyskacie cukier waniliowy, więc nie pamiętajcie, żeby tego nie wyrzucać. Jak macie jakieś mleczne desery, to możecie tą laskę wrzucić i zagotować to mleko z laską wanilii, wtedy uzyska bardziej intensywny smak. Spróbujcie sobie, czy jest wystarczająco słodkie. Nasz krem jest gotowy. Widzicie jak szybko? Jedno i drugie gotowe. Możecie krem sobie przełożyć do rękawa. Oczywiście jak go nie macie, to możecie go przełożyć później yy, łyżeczką normalnie. Teraz gotujemy wodę na galaretkę. Blendujemy truskawki na gładką masę. Ja mam tutaj mrożone truskawki. Jeszcze są mocno zmrożone, więc dodamy odrobinę wody.
Mielimy truskawy. O. I słuchajcie, teraz do naszych zmielonych truskawek damy galaretkę, żeby ta masa była bardziej yy, sztywna. Uuu, wszystko. Dobrze, moi drodzy, mamy trzy nasze składniki. Kruchy spód, krem do środka, mus truskawkowy z galaretką, który powinien nam się troszkę bardziej zrobić stężały, choć nie do końca. On będzie taki, no taki płynny, widzicie? O, ale gęsty. Gęsty, ale płynny. Wiecie, o co chodzi. Teraz na samo dno mamy tego sypkiego piasku. Zostawcie sobie też odrobinę, żeby na górę posypać do dekoracji. Dobrze, teraz idzie krem i tego kremu będzie całkiem sporo. Dam truskawki na górę. I teraz wkładamy to do lodówki, żeby nam bardziej stężało. Pamiętajcie, że możecie, jeżeli jesteście weganami i akurat nie jecie produktów pochodzenia zwierzęcego, to wykorzystajcie te, które lubicie, te kremowe, które lubicie jeść na co dzień. Dodajcie wanilię, odrobinę syropu klonowego. Zróbcie to z tych produktów, które lubicie najbardziej. A żeby nie korzystać z galaretki z żelatyny, możecie również użyć agar-agar. To chowam do lodówki i wracam, aż stężeje. Dobrze, że myślę, najpierw trochę śmietany damy. Takiej już gotowej. Z puszki. Ale nie mam innej. Malinkę. O. Trochę za ciężkie mi utoną zaraz. Trochę tak rozwalimy. Będzie fajnie wyglądało. Świeżą miętę. Trochę zielonego. Ale moi drodzy, nie zapominajcie, że mamy jeszcze nasz spód. Damy trochę tego ciastka.
Moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby oznaczyć mnie na Instagramie, na Insta Stories, a ja udostępnię wasze Insta Stories u mnie. Tutaj na Insta. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. No i pewnie w kolejnych filmach pojawi się więcej materiałów z lodami, bo już mam fajne pomysły, jestem w trakcie tworzenia, więc na pewno pojawią się jakieś lody. Może macie jakieś ulubione smaki, podzielcie się z nimi w komentarzach, a ja może postaram się zrobić, odtworzyć je w kolejnych odcinkach. To już chyba by było tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, D G.